Cześć, witajcie, ja jestem Nony Mateusz, mój kanał Grywalnie. Witam Was serdecznie w kolejnym materiale. W dzisiejszym materiale, tak jak widzicie, mamy test. Test tego oto monitora, który otrzymałem od firmy iiyama na testy. Tak więc serdecznie jeszcze raz dziękuję, że miałem możliwość przetestowania tego oto cudeńka. A cóż to jest za monitor i czy jest on godny uwagi? Jeżeli chodzi o to, o to drugie, to zobaczycie po całym materiale i na moim podsumowaniu. Jeżeli chodzi o ten model, jest to monitor serii G-Master G B trzydzieści dwa sześćdziesiąt sześć Q S U. Uwielbiam te nazwy w tych wszystkich monitorach. Jest to monitor serii Red Eagle. I co ten monitor ma takiego ciekawego? Oprócz tego, co widzicie na Facebooku, warto wspomnieć, że monitor ma zakrzywioną matrycę, odświeżanie sto czterdzieści cztery herce, opóźnienie jedna milisekunda, rozdzielczość Q H D dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc czterysta czterdzieści, matryca V I A M D FreeSync Premium trzydzieści jeden i pół cala. Wszystko to tutaj jest zapakowane w tej oto pięknej bryle, troszeczkę innej niż wcześniejsze modele iiyama, jakie mogłem testować na moim kanale. Zaraz sobie dokładnie zobaczycie jego budowę, czyli standardowo materiał jest w takich kilku częściach dla zwykłego użytkownika gracza, czyli bez żadnych dziwnych, trudnych słów. Prosto, logicznie, taka, żebyście wiedzieli, czy warto, czy też nie warto, czy może być. Więc teraz jest wstęp, zaraz sobie przejdziemy do takiego ogólnego opisu i kilku informacji dodatkowych o tym oto monitorze wraz z budową i wszelkimi aspektami zewnętrznymi. Potem przejdziemy do części bardziej praktycznej, w której pokażę Wam, jak on się tam sprawował w grach, w codziennej pracy i ogólnie w użytkowaniu, łącznie z matrycą, czy ona daje radę. I na samym końcu podsumowanie, czyli plusy, minusy oraz ogólne moje wnioski i odczucia dotyczące użytkowania tego monitora przez okres tak około półtorej tygodnia. Przed rozpoczęciem tego testu pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcja, żeby być na bieżąco z pozostałymi materiałami. Ja jeszcze raz dziękuję firmie iiyama za udostępnienie monitora na testy, a Was serdecznie zapraszam na dalszą część materiału.
W wielkim pudełku oprócz monitora znajdują się duży zasób kabli, dzięki czemu nie musimy martwić się o ich zakup. W środku znajdziemy duży zasilacz, kabel do zasilacza, instrukcję, kabel do podłączenia bocznych złączy U S B, kabel DisplayPort oraz kabel H D M I. Tak jak już wspominałem, ten model posiada trzydziestojedno i pół calowy wyświetlacz o rozdzielczości Q H D dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc czterysta czterdzieści pikseli i odświeżaniu sto czterdzieści cztery herce. Połączenie Q H D i stu czterdziestu czterech herców jest idealnym rozwiązaniem. Dodatkowo mamy tutaj zastosowaną zakrzywioną matrycę o czasie reakcji jednej milisekundy oraz technologię A M D FreeSync Premium. Bryła monitora jest standardowa jak na iiyamę przystało, tutaj rewolucji nie doświadczymy. Elementy zostały wykonane z tworzywa sztucznego o porowatej, eleganckiej powierzchni oraz plastików dobrej jakości. Monitor nie jest zupełnie pozbawiony ramek, bo jakieś pięć milimetrów od krawędzi bocznej widoczne jest martwe pole. Z przodu możemy zauważyć logo iiyama, które jest na ładnie wypuklonym tworzywie sztucznym. Podstawka monitora jest odpowiednich rozmiarów, dzięki temu nie zabiera dużo miejsca na biurku. Jednocześnie dobrze stabilizuje całą konstrukcję. Spód podstawki został wyposażony w gumowe elementy, które zapobiegają jego przesuwaniu się. Mamy możliwość regulacji monitora prawie we wszystkich płaszczyznach. Możemy go podnieść do góry, opuścić do dołu, skręcić w lewo, jak i w prawo. Zobaczcie, jaki duży zakres skrętu lewo-prawo mamy, tak więc jeżeli ktoś siedzi obok nas, to możemy bardzo ładnie mu pokazać wszystko to, co się znajduje na monitorze. Dodatkowo możemy go pochylić do dołu oraz do góry. Dzięki temu możemy idealnie dopasować ekran monitora do zajmowanej pozycji. Niestety nie ma możliwości zrobienia pivota. Co prawda podczas maksymalnego odchylenia monitora do tyłu możemy zrobić ala pivota, jednak to nie jest to samo i producent, tak jak to było widać na podstawce, tego nie zaleca. Możemy też zamontować go na ścianie dzięki zastosowaniu systemu VESA sto na sto. Z tyłu monitor prezentuje się ładnie oraz elegancko. Widoczne są dwa loga iiyama oraz G-Master. W ramieniu podstawki znajduje się otwór na kable. Po lewej stronie monitora został umieszczony hub U S B trzy zero, który jest idealnym rozwiązaniem i zawsze je chwalę. Te złącza są naprawdę pomocne. Z tyłu rzucają się w oczy takie dwa białe, błyszczące panele. Na początku myślałem, że to jakieś dodatkowe podświetlenie. Po głębszej analizie nie znalazłem ich zastosowania oprócz walorów wizualnych. A szkoda, no chyba że coś ominąłem i nie zauważyłem takich ustawień. Bardzo dobrym posunięciem jest zrezygnowanie z przycisków, które służyły do sterowania menu. Zostały one zastąpione pięciokierunkowym joystickiem, bardzo łatwy w obsłudze i wyjątkowo nie powodował u mnie żadnych złości. Z tyłu monitora po prawej stronie mamy dostępne dwa wejścia H D M I jeden dwa zero oraz jeden i cztery i dwa wejścia DisplayPort jeden i cztery, a także złącze słuchawkowe i złącze do podłączenia zasilacza. Po lewej stronie znajduje się złącze do podłączenia dwóch U S B trzy zero, które znajdują się z boku monitora, oprócz czego mamy tutaj też dwa U S B dwa zero. Po podłączeniu monitora w pierwszej kolejności warto sprawdzić dostępne ustawienia. Zanim to zrobimy, trzeba się nauczyć poruszania po nim dzięki zastosowaniu innego rozwiązania niż przyciski. Sama nauka joysticka nie wystarczy, trzeba też troszeczkę zrozumieć, dlaczego w ten sposób producent, e, zastosował poruszanie się, czyli na przykład dla nas logiczny byłoby, byłby wybór danej opcji poprzez wciśnięcie joysticka. Niestety tutaj nie, trzeba go wychylić, tak więc takie rzeczy musimy sobie tutaj poukładać, bo na początku mogą być trudności, więc rozwiązania dla nas logiczne tutaj nie zostały zastosowane. Samo menu posiada bardzo duże możliwości personalizacji. Mamy tutaj regulację obrazu, wybór wejść, regulację audio, ustawienia użytkownika, temperaturę kolorów, regulację obrazu, język, ustawienia, informacje i przywróć. Każdy znajdzie tutaj coś dla siebie i może skonfigurować i spersonalizować sobie monitor według własnych potrzeb. W teorii wszystko brzmi super, a jak jest w praktyce? Monitor dobrze sobie radzi podczas zwykłego codziennego korzystania. Przy pracy w programach do edycji filmów bądź zdjęć czujemy się komfortowo dzięki większej powierzchni do pracy. W tym modelu wyjątkowo podświetlenie na sto procent nie raziło mnie w oczy. No to teraz pora na grę, bo przecież do tego został stworzony. Mi osobiście dobrze się grało w różnego rodzaju tytuły, gry z otwartym światem, F P S-y, city buildery.
Większa rozdzielczość ma dobry wpływ na rozgrywkę, monitor dobrze sobie poradził. Wyświetlane kolory są jak najbardziej ok, A M D FreeSync Premium radzi sobie dobrze, nie zauważyłem żadnych zacięć oraz opóźnień. Jak już jesteśmy przy kolorach, to może słowo dotyczące samego podświetlenia. Ja w swoim egzemplarzu niestety zauważyłem kilka prześwitów przy krawędziach podczas e, grania i codziennego użytkowania tego aż tak nie widać, no ale jest, jeżeli są tacy szczególarze, to będą na to zwracać uwagę. Przy zastosowaniu matrycy V A dobre kąty pochylenia nie powinny nas dziwić, jednakże przy spoglądaniu z boku widać spadający kontrast oraz jakość kolorów. Tutaj przy połączeniu z zakrzywioną matrycą należy pamiętać, że najlepsze kolory oraz odczucia będziemy mieli siedząc idealnie po środku monitora. Trzeba też pamiętać o jego dobrym ustawieniu.
Jeżeli chodzi o ten test, to byłoby tyle. Tak oto prezentował się właśnie ten oto monitor. Mam nadzieję, że wszystkie aspekty najważniejsze poruszyłem i Wam pokazałem. Może teraz przedstawię Wam plusy i minusy według mnie, no bo Wy też możecie uważać inaczej. Do plusów na pewno zaliczyłem całą tutaj konstrukcję z wykorzystanymi materiałami. E, oczywiście nie ma tutaj żadnego efektu wow i nowości, bo wszystkie te bryły monitorów od iiyamy są cały czas takie same, a skoro są takie same, no to też są dobre. Jedynie z tyłu mogliście z-, zauważyć takie po bokach panele białe. Na początku myślałem, że jest to podświetlenie, tak jak Wam wspomniałem, ale niestety nie. To też ładnie wygląda wizualnie, ale szkoda, że nie zostało wykorzystane, e, jako podświetlenie. No mówię, to chyba, że gdzieś tego nie znalazłem. Co do minusu i zarazem plusu mogę zaliczyć usunięcie tych, e, przycisków pod spodem na pięciokierunkowy joystick. Jest on super fajny, e, bo nie mamy już tylu przycisków, więc wszystko sterujemy jedną ręką, jeżeli weźmiemy za monitorem, ale niestety na minus muszę zaliczyć menu. Oczywiście plus ma taki, że jest fajnie rozbudowany, ale minusem jest sterowanie po nim, bo wszystkie rzeczy, które my, tak jak Wam wspominałem, na logikę weźmiemy, że wciskam, to zatwierdzam, to nie, to tutaj trzeba przesunąć w bok, więc tutaj jest troszeczkę takich mało intuicyjnych rozwiązań, które musimy wprowadzić sobie tutaj w życie, korzystając z tego to monitora i później już jest łatwo, ale na samym początku to jest troszeczkę szok, że w ten sposób w życiu byśmy nie pomyśleli, że tak jest. No ale jest. E, wbudowane głośniki, ok, jeżeli ktoś nie ma swoich zwykłych, e, te może wykorzystać do takich podstawowych działań, ale żeby jakoś słuchać tego muzyki i, i mieć jakąś taką większą radość, no to nie powiedziałbym, no bo to są głośniki w monitorze, to nie oszukujmy się, one nie będą takiej jakości jak te zwykłe zewnętrzne bądź słuchawki, których używamy. No i najważniejsza rzecz, która jest w tym monitorze, to matryca, podświetlenie i całokształt tutaj tego zakrzywienia. Tak jak Wam mówiłem, podświetlenie ma taki problem, że tutaj gdzieś chyba w tej krawędzi i gdzieś tutaj przy pełnym, e, czarnym, no to troszkę przyświtywało, jak się z boku spojrzało, to bardziej. Nie pokazywałem Wam tego na materiale, bo dlatego, dlatego że te kolory, które Wy widzicie, są kompletnie inne niż które ja widzę, więc jak ja Na czarną matrycę nakierowałem mój telefon, to w ogóle jakiś totalny matrix się zrobił z tymi kolorami, kompletnie niczego nie było widać, więc są te prześwity, nie są widoczne podczas gier, tak jak dla mnie, dla zwykłego użytkownika, jeżeli ktoś jest szczególarzem, będzie się wpatrywał i wyszukiwał, no to oczywiście je znajdzie. Sama matryca V A, tak jak Wam też mówiłem, kąty pochylenia, super, wszystko ładnie, ale jeżeli mamy monitor zakrzywiony, to i tak, i tak musimy siedzieć naprzeciwko niego, bo jeżeli będziemy siedzieli trochę z boku, no to tu już nam trochę ucieka, więc musimy siedzieć centralnie po środku tego oto monitora, żeby bardziej się wczuć, nie wiem, w te zakrzywienie bądź te kolory, bo co do samego zakrzywienia, czy to coś daje. Ja od kilku lat używam tylko i wyłącznie monitorów zakrzywionych. Jeżeli przesiadam się na testy na monitor zwykły, to czuję pewien dyskomfort. Jednak zakrzywienie, no, sprawia, wydaje mi się, że jest lepiej, tak? Z zakrzywionym ekranem jakoś tak bardziej jestem przyzwyczajony, może też dlatego. Ale tutaj połączenie V A z zakrzywieniem, z tymi kolorami, co są, jest wszystko ok. No słuchajcie, ten monitor kosztuje gdzieś od tysiąca sześciuset złotych w sklepach, w zależności jaki sklep jest gdzieś ten poziom tysiąc sześćset złotych. Więc z takimi parametrami mi się wydaje, że to nie jest jakaś wysoka cena za zakrzywienie sto czterdzieści cztery herce, które tutaj bez problemu mamy, czas reakcji jeden milisekundy, zakrzywiony ekran trzydzieści jeden i pół cala, A M D FreeSync, H D R, no wszystko tutaj razem jest włożone za tysiąc sześćset złotych w zależności od sklepu, więc jeżeli ktoś z Was chciałby zakupić ten monitor, no to link do zakupu znajduje się u mnie na stronie, jak i w opisie, gdzie Was serdecznie zapraszam. No i ogólnie jestem usatysfakcjonowany, e, testowaniem i korzystaniem z tego oto monitora. Z większych tutaj takich minusów nie zauważyłem, aczkolwiek co do kolorystyki i ogólnie ustawień, to na początek długo zajęło mi znalezienie optymalnych, e, kolorów i optymalnego podświetlenia, ale metodą prób i błędów wszystko się udało. No i jeszcze minusem jest tak samo, tak jak Wam już mówiłem, brak funkcji pivota, ale to widzieliście, można go zrobić takiego ala pivota, ale nie dziwię się, no bo w przypadku tej zakrzywionej matrycy robienie pivota nie będzie dobre, no bo wtedy będziemy patrzyli się tutaj, a to co mamy na dole, na lekkim oczywiście zakrzywione, bo to nie jest jakieś duże, i na górze to będzie nam troszeczkę uciekało. A tak to generalnie jest ok, jeżeli ktoś potrzebuje takiego monitora w tych cenach, no to warto rozważyć, y, zakup tego oto egzemplarza. No i to tyle, jeżeli chodzi o mój, y, cały test. Napiszcie mi jeszcze raz, jak Wam się to wszystko podobało, czy te w-, przed tym moim teraz monologiem te wszystkie takie urywki i później dogrywanie głosu, czy to fajnie wyszło, bo stwierdziłem, że taki, e, styl nagrywania będzie o wiele lepszy. Co prawda trochę to zajmuje, bo tak jak spoglądam na zegarek, rozpocząłem o godzinie jedenastej, teraz mam już godzinę czternastą, więc troszeczkę to wszystko zajęło, oczywiście samo podkładanie głosu plus oczywiście montaż, ale mam nadzieję, że wszystko wyszło super. Ja się z Wami żegnam, jeszcze raz serdecznie dziękuję firmie iiyama za udostępnienie tego oto monitora na testy, a Wam dziękuję za obejrzenie. Pamiętajcie, łapka w górę i widzimy się w kolejnych filmach na moim kanale. Trzymajcie się, cześć!